Chwała Tobie, Królu wieku.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Piotr przyszedł do Jezusa i zapytał: ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj, coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się stało, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, żyjemy w dziwnych czasach, gdzie jest też dużo różnych szumów, zakłóceń, chaosu informacyjnego i chaosu wartości. Ten chaos wdziera się także do ludzi Kościoła. Czasem jesteśmy zagubieni w naszej wierze, czujemy się niepewni. Ale takie czasy to nie tylko nasza specyfika, ale wiele razy w historii zbawienia lud wybrany i Kościół Boga doświadczał właśnie takich trudności. I Pan Bóg nigdy nie zostawia nas samymi, ale posyła nam, mówi do nas przez wydarzenia albo przez ludzi i takich szczególnych ludzi, przez których Bóg mówił w historii, nazywano prorokami Boga. 800 lat przed narodzeniem Chrystusa ówczesny Izrael znajdował się w sytuacji podobnej do wielu krajów, które przeszły kraje wschodniej Europy jeszcze tak niedawno, w tym Polska. Z jakiegoś wielkiego ucisku i biedy nagle zaczął pojawiać się dobrobyt. Ale w przypadku Izraela, który rósł w siłę i w bogactwo, a ościenne narody były słabe, niestety oznaczało to także sprzeniewierzenie się Bogu, ponieważ po pierwsze ci, którzy się bogacili, bogacili się kosztem prostych ludzi, którzy byli wyzyskiwani. To Bogu się nie podobało. Ponadto ci, którzy się bogacili, bogacili się też dlatego, że zaczęli handlować z ościennymi pogańskimi narodami i zaczęli ich sobie zjednywać. Mówią, żeby nam lepiej szło, zaprzyjaźniajmy się z nimi, tolerujmy ich bogów, nawet w jakiś sposób im sprzyjajmy. I to był poważny grzech, grzech bałwochwalstwa. I nie zmieniło tego nawet to, że w tym samym czasie ci sami ludzie składali ofiary w świątyni Bogu Jahwe. Oczywiście szerzyły się też różne inne grzechy i perwersje. I Bóg powołał proroka Amosa, zwykłego, prostego człowieka, który pracował jako pasterz.
Bóg go posłał i zaczął głosić potrzebę nawrócenia. W swoim głoszeniu pokazywał ludziom, że budujemy wspólnie nasz naród i porównywał tą budowę do murów, które ochraniają miasto. W owych czasach to fundament, mury, które osłaniają miasto. I mówił, jeśli dalej będziemy budować na grzechu i będziemy szargać imię Boga, to te mury, te nasze cegły będą bardzo szybko słabe, one będą pękały i w końcu cały mur się rozleci i zostaniemy złupieni przez nieprzyjaciół. Z tym swoim słowem dotarł aż do świątyni jerozolimskiej, gdzie usłyszał go najwyższy kapłan. I wiecie, co powiedział do niego? Wynoś się stąd. Zamknij się i wynoś się. Nie chcę cię więcej słuchać. Bzdury gadasz, fake newsy. Nikt inny tego nie mówi. Nam jest dobrze, składamy Bogu ofiary. Wszyscy go wyśmiewali, bo przecież patrząc po ludzku, nikt nie mógł im zagrozić. W 20 lat po jego słowach Izrael upadł. Został podbity przez słaby wcześniej naród asyryjski. I stało się dokładnie tak, jak prorok zapowiadał. Gdyby go posłuchali, gdyby. Ale moi drodzy, to na co chcę zwrócić waszą uwagę, to szczególna strategia złego ducha, która jest niezmienna od czasów biblijnych. Zawsze, kiedy pojawiają się prorocy, zły duch dąży do tego, żeby jak najszybciej ich uciszyć, żeby nie był słyszany głos prawdy. Tak jak ten kapłan w świątyni chciał uciszyć Amosa, tak samo we współczesnych czasach są głosy, które chcą zamknąć usta Kościołowi, ponieważ to Kościół jest głosem proroczym Boga w dzisiejszym świecie. Ilu nas tutaj jest wierzących, każdy z nas ochrzczony dostaje misję proroka, misję prorocką. Mamy w tym swój udział. Ty i ja, chociaż często może nie czujemy się przygotowani, nie czujemy, żeby nasza wiara była tak mocna, ale to jest prawda. My jesteśmy prorokami.
Tymczasem jak próbuje się uciszyć głos Kościoła dzisiaj? W wielu krajach Zachodu państwo dąży do tego, żeby rolę Kościoła ograniczyć tylko do instytucji charytatywnej. Bardzo dobrze, że jesteście, pomagajcie biednym, troszcie się o sieroty, pomagajcie finansowo. Natomiast kiedy Kościół zaczyna głosić prawdę, zaczyna napominać tych, którzy grzeszą przeciwko Bogu, zaczyna się mowa nienawiści, zaczyna się hejt, zaczyna się wyśmiewanie i mówienie: zaraz, zaraz, hola, hola. Wasze miejsce jest w tym budyneczku, który nazywacie Kościołem. Wiara to jest sprawa prywatna. Możecie się modlić, gdzie chcecie, w waszych domach, w kościołach, ale Boga nie mieszajcie do spraw społecznych. To wielkie kłamstwo diabła w naszych czasach. Wiara to nie jest sprawa prywatna, o czym Jezus wiele razy w Ewangelii mówił. Moi drodzy, w katechizmie Kościoła katolickiego w numerze 675 możemy przeczytać o ostatniej próbie Kościoła. To jest nawiązanie do Księgi Apokalipsy świętego Jana, ostatniej księgi Biblii mówiącej o czasach ostatecznych. I wielu kapłanów, z którymi rozmawiałem, uważa, że ten numer, ten opis jest bardzo aktualny, że nasze czasy, wiele znaków na to wskazuje, są tymi ostatecznymi. Ten wpis o ostatniej próbie Kościoła dotyczy Antychrysta, który nie jest tutaj określony jako jedna konkretna osoba, która by się przeciwstawiła Chrystusowi, ale mówi on tak: Antychryst odsłoni tajemnicę bezbożności pod postacią oszukańczej religii, dającej ludziom pozorne rozwiązanie ich problemów za cenę odstępstwa od prawdy. Odstępstwa od prawdy. Dzisiaj są tendencje do tego, żeby właśnie Kościół Był rozumiany jako miejsce takiej fałszywie rozumianej miłości, akceptacji wszystkiego i wszystkich. Nikt nikogo nie ma prawa niczego wyrzucać, napominać. Wszyscy muszą być uśmiechnięci, poklepywać się po ramieniu i fajnie się ze sobą czuć, być tolerancyjni. Czy to nie jest fałszywa religia? Fałszywy Mesjasz, figura bez znaczenia. A gdzie jest prawda Chrystusa? Gdzie jest prawda Ewangelii? Ona staje się nieważna. Bardzo często grozi nam to, że żyjąc w tym świecie, zamiast go zmieniać, zamiast skłaniać ku nawróceniu, to my pozwalamy się zmieniać przez świat. To my stajemy się letni i wyrzekamy się mocy Ewangelii Bożej. Tymczasem mamy być prorokami. Moi drodzy, jak jeszcze dzisiaj zły duch próbuje uciszyć głos proroków? Sam jestem tego przykładem żywym. Opowiem wam moją historię. W tamtym roku, ojciec Adam wie, byłem odpowiedzialny za stowarzyszenie misyjne i pewnego razu w pandemii zadzwoniła do mnie pani z Warszawy, która bardzo chciała się spotkać, żeby nawiązać współpracę. Nawet specjalnie pofatygowała się z tego powodu do Poznania, gdzie wtedy urzędowałem. Zaczęła wypytywać o to, jak działamy, co robimy, czy potrzebujemy pomocy, co byśmy chcieli i skąd mamy pieniądze. I w pewnym momencie powiedziała do mnie tak. Kościół nie ma teraz zbyt dobrej prasy. No nie ma. Jest pandemia, 5 osób może być tylko w kościele. Zaczyna brakować wam pieniędzy, może być jeszcze gorzej. To prawda, może być. Możemy wam pomóc. Możemy załatwić pieniądze. Jest taka sieć organizacji, które współpracują. Jest nawet kilka katolickich, ale jest jeden warunek. Musicie zrezygnować z głoszenia niektórych rzeczy. Musicie być bardziej tolerancyjni. Jakich rzeczy? Na przykład aborcja, gender, eutanazja.
Diabeł próbuje nas też przekupić za 30 srebrników. Oczywiście powiedziałem tej pani, że nie jestem zainteresowany. Nigdy więcej się do mnie nie odezwała. Moi drodzy, wy jesteście głosem proroczym Kościoła. Miej odwagę być prorokiem. Prorokuj swoim życiem, chociażby tym, co dzisiaj Jezus mówi w Ewangelii, co jest tak bardzo niemodne. Wybaczać, wybaczać tym, którzy przeciwko mnie zawinili. Świat tego nie akceptuje, bo to jest Boże. Otwieraj usta, kiedy trzeba głosić, bronić wiary. Bądź odważnym Bożym prorokiem, bo może się okazać, że ci ludzie, których spotykasz, będziesz dla nich jedynym prorokiem, którego będą mogli usłyszeć. Jesteś ich jedyną szansą na zbawienie. Amen.